Witam Was, ja, czyli wschodząca gwiazda YouTube'a, jak mnie nazwano na filmiku wyświetlanym przez Rafała Frydrychowicza. Jest wtorek, 25 dzień lutego. Jest to kolejny dzień przygotowań do startu w Mistrzostwach Śląska. Redukcja trwa. Waga ciała mi spada. Teraz, gdy ułożyłem sobie sztangę na łopatkach, to gniotło mnie okropnie. Dołożyłem 5 kg. Sztangę chwytam węziej, aby leżała trochę wyżej na łopatkach.
Kondycja coraz słabsza. Znowu zwiększony ciężar o 10 kg. Dla mnie to było ciężko, a nie wiem, czy było widać ten wysiłek na filmiku. Próba wakuum. Dołożyłem 10 kg i będę miał teraz 78 kg. Zakładam swój prowizoryczny pas. Będę się czuć trochę pewniej i powinno to wpłynąć pozytywnie na zwiększenie ilości powtórzeń.
Było widać zawahania na początku tego podejścia, gdyż jakoś nierówno ułożyłem sobie sztangę na barkach i było większe przeciążenie na lewą stronę. Drugie podejście do ciężaru 78 kg. No. No i trzecie podejście do 78 kg. No i to będzie zarazem zakończenie treningu przysiadów. A teraz pokażę, jak trudno mi jest wykonywać takie zwykłe przysiady na jednej nodze. Po pierwsze zrobiłem się sztywny, to znaczy moje mięśnie są tak jakby poskracane.
Nie tak jakby, ale są poskracane. I taka prosta czynność jak ta, którą tu wykonuję, <laughs> jest dla mnie wielkim jednak wysiłkiem. A jeszcze kilka miesięcy temu mogłem robić to prawie tylko na jednej nodze, a teraz się muszę podpierać drugą. Zdjąłem pas i próbuję zrobić to z przytrzymaniem się ławeczki. O. Koniec treningu. Pa, pa.